Jest wielu ludzi, którzy udają, że mają Ducha Świętego, a gdy tylko wyjdą ze zboru, żyją zupełnie inaczej.
There's a lot of people act like they got the Holy Ghost and go out and live any kind of a life.
Tacy ludzie są po prostu starym strachem na wróble, który próbuje zastraszyć was przed tą prawdziwą sprawą.
That's just an old scarecrow to try to scare you away from the real thing. Where's all the scarecrows at?
Gdzie są przeważnie umieszczone strachy na wróble?
Not on a sour apple tree, on the good apple tree.
Nie na jabłoni z kwaśnymi jabłkami, lecz na dobrej jabłoni.
That's right. That's where the scarecrows is.
Zgadza się, tam właśnie mocuje się takiego stracha.
And the devil puts all kinds of scarecrows around the real thing. You don't have to worry about the other.
Tak samo diabeł umieszcza wszelkiego rodzaju strachy na wróble dookoła tej prawdziwej, autentycznej rzeczy.
They ain't going to bother it anyhow. So then, when you got that real thing, that's where the scarecrows rise.
On nie martwi się z powodu tych innych. Oni i tak nie będą go nękać. Lecz kiedy pojawia się ta autentyczna rzecz, tam właśnie pojawia się strach, tam właśnie fałszywy dolar jest tak blisko, wiecie, by zwieść nawet samych wybranych, gdyby to było możliwe, jak powiedział Jezus.
That's where the bogus dollar is so close, you know, to see the very elect, the apostle said. That's where he watched right along that line there, see.
Rozumiecie? Tu właśnie musisz być czujny, bezpośrednio na tej linii, rozumiesz?
So then we find out that John didn't want to be all confused.